Klaudia! Powiedz hej.
Hej.
Hej, to jest Klaudia, tam.
Hej.
Tu Jula. <laughs>
A tu Pati.
Przychodzimy do Was dzisiaj z vlogiem. Znowu. Chociaż dawno nie było. Kiedy był ostatni vlog?
No nie było.
Dawno nie było. W każdym razie jesteśmy razem na wakacjach we Władysławowie. Podróż miałyśmy przetragiczną. Jechałyśmy,
11 godzin jechałyśmy. Prawie 12. Masakra.
ale już jesteśmy. Jest godzina jakaś 11:20 i idziemy na plażę.
Tak.
Jesteśmy po śniadaniu.
Nie pytajcie, czemu jestem w swetrze, a Pati w bluzie. Jest zimno.
Jest po prostu... Nie no, jeszcze nie byłyśmy na dworzu, ale wygląda tak. No, dobra, to odezwiemy się do Was potem.
Daję. Prezentuję mój outfit.
Proszę.
Klapki. Nie, sandałki Divers. Spodenki Stradivarius. Bluzka szara na ramionczka z Bershki. Sweter taki szary, nowy z Big Stara.
Nowy.
Nowy. Z Big Stara i torba z Victoria's Secret.
Bluza Zary, spodenki Zary, torebka z Kubusa.
Z Kropa.
Tak? Nie, z House'a.
Z House'a, no.
I klapki z Ralfa.
A co masz pod bluzą?
Nic, stani.
Nie masz nic?
Nie no to, ale nie wiem skąd to jest.
Stradivarius.
No.
Dziękujemy. Klaudia, zaprezentujesz swój outfit?
Zaprezentuj swój outfit.
O Jezu, nie pamiętam, spodnie mam z H&M-u, a bluzkę nie mam pojęcia.
No i właśnie oto tym zakończeniem zdania kierujemy się w stronę.
Nie mam pojęcia. Idziemy na plażę. Idziemy robić tatuaże. To zatrzymaj się.
Patrycja, opowiedz nam, co teraz, jaki jest plan dnia.
Będziemy leżeć i się smażyć na słońcu. A potem idziemy na rybę.
No i przepraszam bardzo za mojego Parkinsona.
Ja chcę zdjęcie z tym Kubusiem Puchatkiem. Taki sobie właśnie ręcznik zakupiłam.
A pierwsza co to jaka?
Pokaż się. Właśnie zaczął padać <laughs> przeogromny deszcz.
Grad.
To jest gra. W taką pogodę przyjeżdżamy właśnie na wakacje.
Uwaga, tak wygląda Patrycja. Nagrywaj siebie teraz tylko, bo ja się rozbieram.
Właśnie chciałam powiedzieć coś mądrego. Przyszłyśmy z plaży, ponieważ
Padało.
jest burza.
Lało.
O, jakaś wycieczka. Ja to umiem sobie wybrać moment na nagrywanie.
Pogoda jest dramatyczna, nie wiemy nawet, w co się ubrać, żeby było dobrze, bo my idziemy jakieś 10 minut z morza do naszego pokoju, więc jest fajnie, kiedy zaczyna padać deszcz, a my tutaj kurde biegniemy i kiedy już jesteśmy przed samymi drzwiami, to nagle przestaje padać i wychodzi słońce, a kiedy już znowu chcemy wyjść z domu, to nagle
Na boso.
Idzie burza.
idzie burza. No i nie wiem, ale za godzinę niecałą, no w sumie za godzinę idziemy coś zjeść. Będziesz grała?
Ja nigdy w to nie wygrałam.
Ja to zagram zaraz. A tu jest ograniczony czas gry? Ile? Dobra, graj, graj na razie może.
Nie wiem, czego podnieść.
Łe.
Nie złap, nie weźmie się tu.
Dobra, gdzie to się... A jak to się tym... Jak chcę już, żeby złapało, to tu się klika to?
Nie to. Brawo.
Idziemy sobie i każdy się na mnie patrzy. Idziemy do naszej restauracji zjeść obiad.
Tak, do Kojota. Ba, u Kojota.
Polecam.
Byliśmy do pokoju, bo... Bo co?
Bo pada deszcz!
Znowu.
No. Nie no, nie trafiła nam się pogoda. Idziemy dzisiaj wieczorem. Gdzie idziemy?
Nie wiem.
Do koktajlu.
Do Cocktail Bar. Idziemy na miasto. Nie wiem. Ja
Musi ktoś ze mną zamknąć. Bo ja mam Parkinson.
Ja zamknę.
O, jaka ty miła dla mnie. Wiecie, kamera włączona. <laughs> Zawsze właśnie idziemy na gofry.
Nie.
Nie, ja idę na koktajl.
Idziemy na drinki.
Tak, idziemy do, jak to, cocktail bar?
Ej, jak dobrze, że cocktail bar.
Cocktail bar, no.
Ej, dobrze, że założyłyśmy te długie spodnie, bo wiecie, że jest zimno.
No. Jest zimno, mamy długie spodnie i kurtki.
Idę tu kocie.
A temu dogrzeło.
Julka chciała założyć krótkie spodnie. <laughs>
Chciałabym przeprosić za wszystkie vlogi, które kręcę ja, bo
No właśnie. Dobrze gada.
przepraszam, bo tak.
Bo Julka ma Parkinsona i tak ręka Karaoke. Nie wiem, kolacji nie będę jadła.
Życie to są chwile.
Śpiewamy. Co? Życie to są chwile.
Zapraszamy ekipę od Zenka.
Czekamy na kamikadze. Dziękuję.